Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Detrás del Juego, capítulo 5. Moi drodzy, dzisiaj piąty odcineczek tych Yandere animacji. Z tego co widzę, tutaj jest poprzednio z grą, czyli będziemy mieli wytłumaczenie za chwileczkę, co się działo w ostatnich odcineczkach. To nie ma sensu, żebym ja to mówił, wystarczy, że to obejrzymy wspólnie, sobie przypomnimy troszeczkę, co działo się poprzednio. A ty, mysiu pysiu, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny dzień tych animacji.
Enamorado de Aisha.
Kolejny odcineczek. Budo zakochany w Ayano, Ayano ma go w dupie, Info-chan każe mu zostawić Ayano, Budo widział, że Ayano porywa Miku Miku, dlaczego ona go nie zabiła?
Me gusta Yan-chan. ¿Por qué hiciste eso?
¿De quién está enamorado?
Dużo rzeczy, moi drodzy, dramy.
Misato, la amiga de Najimi, planea investigar a todas las alumnas del instituto para averiguar cuál es
Straszne, moi drodzy, w tym momencie dramy, sami tutaj widzicie. Urhara, zamknij się, bo czytam, przepraszam.
está
I mamy w tym momencie Budo, który jest szantażowany przez Info-chan.
Aunque Konjaku investigue que a él no le gusta a Ayano, ella sacará a Yan-chan de...
Chce, żebyś znalazła Masutę i znowu go uwielbił.
Desde a ese Masuta y lo seduzcas.
O, właśnie, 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 uwiedliśmy.
Él será nuestro cómplice.
I teraz manipulujemy Budo, żeby robił to, co my chcemy.
¿Entendido?
Dokładnie tak. A i w ostatnim odcineczku, moi drodzy, Miku Miku zadźgała Kokonę. Budo wszystko widział, Budo wie dlaczego, ale nic nie mówi, bo został zmanipulowany ładnie. Okej, policja przyjechała do szkoły, mysie pysie. Co tutaj robisz?
¿Sabes que enteraste del duelo?
Nie słyszałeś o żałobie?
¿Duelo?
Żałobie?
Mañana retomamos las clases.
Jutro wznowimy zajęcia. Żałobie, jakiś zdziwiony. Coś się stało? W sumie byłem świadkiem i działo się to na moich oczach. Miałem trochę wywalone, bo patrzyłem wtedy na senpaja. Coś się stało? Zajebisty jesteś, Budo, jeszcze ten wzrok.
Todos están preocupados por lo que pasó ayer.
Wszyscy są przejęci tym, co się wczoraj wydarzyło.
Está bien.
Dobrze, dziękuję.
Gracias.
Ten po prostu tak wywalone, okej. Dzięki. Wolne! Będziesz stalkował, czy będziesz z nią gadał? Ten jak obserwuje te Ayano. Tak, Ayano w krótkich spodenkach.
Ayano, tenemos que hablar.
Ayano, musimy pogadać. Ona macie w dupie. Ona... Nie widzisz, że ona w tym momencie stalkuje senpaja prawdopodobnie.
¿Qué tienes?
Co ty? Stalkuje senpaja, przecież to widać. Patrz. Stoi przed jego chatą i obserwuje.
¿Estás espiando la casa de Taro?
Szpiegujesz dom Taro? <laughs> E? A co ty tu robisz?
¿Qué haces con el uniforme puesto?
Po co ci ten mundurek? Cóż, nikt mi nie powiedział, że będzie żałoba.
Resulta que nadie me avisó que iba a haber.
Nie domyśliłem się. Działo się to na moich oczach i tak a nikt mi nie powiedział. To tak jak ja kiedyś w gimnazjum. No dobra, może nie tak samo, ale podobnie. Że się ładnie przyszykowałem i tak dalej, idę do szkoły, patrzę, a tu nikogo nie ma. Nie mogę wejść. Co się dzieje? Piszę do kolegi, a on do mnie, że wolne dzisiaj. Nie pamiętam, w związku z czym to wolne było. To taki typowy dzień życia rudego uchały. I jeszcze go nie ma. O.
Eso es tal vez porque quedó traumatizado al ver que una de sus compañeras
Może dlatego, że dostał traumy po tym, gdy zobaczył, jak parę metrów od niego jego koleżanka zabija swoją najlepszą przyjaciółkę bez żadnego powodu.
brutalmente asesinada por su mejor amiga, solo a unos pocos metros
Myślę, że przez to, Budo. No, myślę, że tak.
<laughs> Rozwala mnie to, jak on to mówi. Tak po prostu. Albo zasnął.
¿En serio piensas eso?
Serio tak myślisz? No słuchaj, ty myślałeś, że normalny dzień w szkole jest dzisiaj.
¿Por qué hiciste eso?
Dlaczego to zrobiłaś? Jak sprawiłaś, że
¿Cómo hiciste que Saki...
No hables de eso públicamente.
Saki... Nie rozmawiajmy o tym publicznie. Wiem, że Info-chan poprosiła cię, abyś pomógł mi z Ronshaku.
Info-chan te pidió que me ayudaras con Ronshaku. ¿Lo vas a hacer?
Zamierzasz pomóc? To zależy, czy dotrzymasz swojej obietnicy.
Eso depende de si cumples tu promesa.
¿Promesa?
A obietnicy? Ja nie pamiętam.
Tu promesa de no volver a hacer lo que hiciste con Saki y Kokoro.
Obietnicy, że już nigdy więcej nie zrobisz tego, co zrobiłaś z Saki.
Ah, eso bien.
O, ta obietnica.
No volveré a torturar a nadie.
Dobrze, już nigdy nie więcej nie będę nikogo torturowała albo zabijała.
Ni matar.
Ni...
Wiesz, że to się nie stanie, mysiu pysiu, ty głupi jesteś. <gasps> Idzie, idzie, senpai.
Senpai.
A ty co ty tutaj robisz? Dzień dobry, senpai. Przyszłam przynieść ci te babeczki. Upiekłam je dzisiaj rano.
¿Quién es ella?
Kim ona jest?
Samai, la presidenta del club de cocina.
Tamai, przewodnicząca klubu kulinarnego.
Lo que pasó ayer.
Esa maldita.
No, ta dziwka. O, chciałam ci to przynieść.
Gracias, Amai.
Dzięki, Amai, ale nie czuję się za dobrze.
Pero no me siento muy bien.
Ale patrzcie, jak senpai się przejmuje tym, co widział. A patrzcie na Budo. Jesteś zimniejszy nawet niż Ayano. No weź, zrobiłam je specjalnie dla ciebie.
Está bien, solo que mi casa no está limpia en estos momentos.
No dobrze, mam bałagan w domu. Zaprosił do domku. Uuu, to wkurzy się bardzo. Nie ma problemu, pójdziemy do kawiarni, gdzie pracuję.
Fuimos a la cafetería en la que trabajo.
Chodźmy. A, czyli idą do kawiarni. No dobra. Tup, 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 tup. Planujesz szpiegować go cały dzień?
Pierde todo el día.
Bueno, tú no tenías problema en hacerlo conmigo.
A co cię to obchodzi? Mysiu, pysiu.
Esto es diferente.
To co innego. W każdym razie to jego życie, nie możesz się wtrącać.
De todas formas, es su vida. No puedes meterte.
Co cię to obchodzi? Serio, nie zadzieraj z panią Yandere.
Ah.
Ten jak daje się łatwo zmanipulować, ja pierdzielę. A i on teraz razem z nami szpieguje senpaja.
Puedo creer que estemos haciendo esto.
Świetny jesteś, Budo. Nie wierzę, że to robimy.
¿Qué es lo que ves en él?
Co ty w nim widzisz? To znaczy, kocham Taro, ale...
Es decir, quiero a Taro, pero ¿qué le ves?
Kiteł! Kiteł, patrzcie, jaki cudowny.
No hace más que sentarse en la fuente y ya tiene a todas las chicas de la
Co w nim widzisz? Cały czas spędza siedząc przy fontannie. A to prawda, to prawda. Ja też nie jestem w stanie tego zrozumieć. Ciągle od 7 lat czyta jedną książkę, a wszystkie dziewczyny w szkole padają mu do stóp.
¿Acaso estás celoso?
Czyżbyś był zazdrosny? A co tu?
¿A quién observan?
Kogo obserwujecie?
¿Qué hacen aquí?
Co tutaj robisz? Siema. Jesteśmy na randce.
Sí, Hayato es un gran amigo.
Tak, Hayato jest dobrym przyjacielem. Uuu, friendzonet. Ha, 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 Hayato.
¿Quién está en la friendzone?
Kto jest we friendzone?
Allá.
Hayato.
Hayato, ¿por qué estás en la friendzone?
Hayato, dlaczego? Beka z Hayato. Biedny Hayato. Siema, ciężko jest mi uwierzyć w to, co mówisz.
Lo sé.
Wiem, zawsze się śmiały.
Ella siempre sonreía.
Nikt nigdy nie widział, aby...
No logro comprender por qué Saki
Nie mogę zrozumieć, dlaczego Saki mogła zrobić coś takiego.
haría algo así.
To ja! Znaczy pani Yandere. No, to ona zrobiła. Znaczy Saki zrobiła. Ja nie miałem z tym nic wspólnego.
Y todo pasó frente a mis ojos.
I to wszystko wydarzyło się przed moimi oczami. Oh, ula la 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 la. Zaraz stracisz tę rękę, mysiu pysiu.
Co się dzieje? Taro? Ona się pobeczała aż!
Amiga, ¿Qué pasó?
Nie płacz, maleńka. Co się stało?
¡Yan-chan!
Jancian! Co się dzieje?
¿Qué tienes?
Jest ci smutno z powodu Kokony?
¿Triste por lo de Kokona?
Tak, tak, z pewnością. Tak, tak. O! Co się dzieje? Senpai przytulił panią Yandere. I patrz. I już możecie zacząć gadać ze sobą.
Hola, Budo.
Nie trzeba więcej intryg. Zacznijcie już gadać. Cześć, Budo. Dlaczego jesteś w mundurku?
¿Por qué traes el uniforme puesto?
Bo to debil jest.
Bueno, resulta que ningún amigo me dijo que hoy habría duelo.
To dlatego, że żaden z przyjaciół mi nie powiedział, że dzisiaj miała być żałoba.
Lo siento, es que creí que sería obvio.
Przepraszam, myślałem, że to będzie oczywiste. No właśnie. Ta ostatnio jesteś bardzo oczywisty.
Muy obvio.
¿Eh?
He?
¿A qué te refieres?
Co masz na myśli?
Oh, no sé.
No nie wiem, może łatwiej jest teraz zauważyć pewne rzeczy.
Tal vez ahora sea más fácil notar ciertas cosas.
Co się dzieje? O co chodzi?
Yo creía que los amigos se contaban todo.
Myślałem, że przyjaciele mówią sobie wszystko.
Ah, no, no te entiendo.
Co się dzieje? Ta już w innym świecie jest.
Bueno, eso...
Senpai!
¡Yan-chan!
Ayano.
Ta w innym świecie już była, ale... Budo, co ty się tak obrażasz? Weź się uspokój. Ogar, Budo. Nie odpowiada na moje wiadomości. Nie chcę, bym wychodziła po niego, abyśmy mogli razem pójść na lekcję.
Quiere que pase por él para ir juntos.
Myślisz, że mnie nienawidzi? Nie pamiętam, jaki głos miała Osana, niech będzie, że taki.
No, linda, él no te odia.
Nie, kochanie, on cię nie nienawidzi.
Solamente está ocupado. Pero linda, él no te odia.
Cicho, ciszej, znaczy wolniej, on jest prawdopodobnie zajęty.
Seguramente está ocupado. Pero él nunca antes había actuado así conmigo.
O, ale nigdy wcześniej się tak nie zachowywał.
Es decir, sí, antes no le gritaba tanto como ahora, pero es que a veces me pongo los pelos de punta.
To znaczy, tak, nie krzyczałam na niego tak bardzo jak teraz, ale czasami sprawia, że włosy stają mi na głowie.
Querida, tienes que tranquilizarte si no quieres perderlo.
Kochanie, musisz się uspokoić, jeśli nie chcesz go stracić.
Taro es como una pequeña liebrecita.
To jest jak bezradny mały zając.
Si le gritas mucho, saldrá corriendo y te dejará sola.
Jeśli będziesz często na niego krzyczeć, uciekniesz, a ty zostaniesz sama.
Gracias, amiga.
Mogłabyś mi pomóc?
Claro, amiga, siempre estaré para ti.
Oczywiście, kochana, zawsze możesz na mnie liczyć.
¿Qué vas a hacer?
Ale co zamierzasz zrobić?
Tengo algo en mente, pero es un secreto.
Już mam coś na myśli, ale to mały sekret, to będzie niespodzianka.
Será una Gracias, amiga.
Obie stracicie łeb. Obie zdechniecie tak bardzo.
Y ¿acaso tú estás escuchando?
Halo, nie jestem tutaj, słuchasz mnie? Co tam?
Sí.
Tak. Co jest?
Sí, perdona.
Tak, wybacz, co mówiłaś?
¿Qué decía?
Hmm?
Te preguntaba si sabías quién es la persona de la que gusta Taro.
Pytałam, czy wiesz, kim jest osoba, którą lubi Taro.
Es que eres su amigo y tal vez tú sabías.
Tylko ty się z nim przyjaźnisz, może wiesz, kim ona jest?
Ni lo menciones.
Nie wspominaj o tym.
A él
On. Nie, tylko nie mów, że Amai. Tylko nie mów, że Amai.
le gusta Odayaki, la presidenta del club de cocina.
On lubi Odayakę, przewodniczącą klubu kulinarnego. No i dlaczego to zrobiłeś? Jesteś pewny? W porządku, dzięki.
Está bien, gracias.
Może one ją wyeliminują. I bardzo dobrze, wszyscy wyeliminują Amai. Ile możesz czytać jedną książkę?
Tengo que desmentir a Masuta.
Ile? Jesteś debilu na początku. Ej, on Death Note'a chyba trzyma w ręku.
Tengo que ser fuerte.
Senpai.
Decirle que no estamos saliendo.
Muszę być... Jak ty Death Note'a trzymasz?
Tengo que ser decirle que no.
Senpai, nie zabijaj mnie.
Hola, Yan-chan.
Death Note'a, kurde, trzyma. Nie zabijaj mnie. Jestem dobrym człowiekiem. Wszystko w porządku? Wyglądasz na zdenerwowaną.
Nervioso.
Ja...
Ah. Co jest?
Eres muy linda.
Jesteś taka urocza. <laughs> Kochanie, możemy pogadać nos, ale Budo zaraz zostanie w łeb, nie? Kochanie? Budo zaraz zostanie w łeb, serio. Od Jancian. Tak, zapisz jego imię. Znowu nie chciał iść ze mną na lekcję. Już mi się mylą czasami te głosy. Z pewnością było to spowodowane bento, któremu przygotowałam. Zapomniałam ci o tym powiedzieć. Jednego dnia przygotowałam bento specjalnie dla niego i nie wiem, co zrobiłam nie tak, ale on zaczął wymiotować. Ble, ble. On po prostu zwymiotował to. No właśnie. Bento? Osana, wiem, co się wydarzyło.
Sé lo que sucedió. Yo vi a Mai por Ayaka saboteando tu bento.
Widziałam Amai, jak sabotowała twoje bento. Nic nie widziałam. A, dobra, dobrze, widziałaś to.
Ella planeó todo esto. De seguro a ella le gusta Taro y por eso quiere alejarte de él.
Z pewnością lubi Taro, dlatego chce, byś trzymał...
Y creía que ella era una buena Quiero
Dobrze, ta peciara zniszczy rywalkę, którą, no, wróbmy ją wszyscy. Obraził się na nią, zajebiście.
Muy bien.
Dobry chłopiec. <laughs> Haha. Bardzo dobry. Hej, poczekaj, tak to ona zrobiła. Wiesz, że Ronshaku znana jest z tego, że się znęca nad innymi, co nie?
Sí. ¿Y?
Ta, i co z tego? Nie możesz pozwolić, aby Amai został...
¿Por qué no?
A dlaczego?
Es exactamente lo que quiero.
To jest dokładnie to, czego... No właśnie! Nienawidzę tego mówić, ale jeśli zaprzyjaźnisz się z Amai, aby zapobiec kompromitacji ze strony Ronshaku, to czy nie zbliżycie to do Taro?
Explícate.
Wyjaśnij to. Ronshaku nie jest dobrą osobą i wszyscy o tym wiedzą. No bo ta peciara. Amai nie sabotowała bento i ty wiesz o tym doskonale. Jak pomożesz Amai, to czy Taro nie zobaczy w tobie dobrą osobę? To w sumie ma pewną logikę, albo mogę pozabijać wszystkich i senpai zobaczy dobrą osobę we mnie, w sensie zobaczy tylko mnie, bo nie będzie już nikogo innego. Daj mnie na głos. Co jest? Co ty chcesz? Pik, pik. Zgadzam się z nim. Zostań... Czy ty mnie podsłuchujesz? Czy ty masz jakiś mikrofonik? I witam, Masuto, dobra robota. Jak ty mnie podsłuchujesz? Gdzie ty jesteś? Nie mogę w to uwierzyć. No to jest zatruła? Ululululu, trochę mi jej szkoda. Trochę mi jej szkoda. Czy jest wam szkoda, Amai? Napiszcie teraz w komentarzu, czy jest wam szkoda, Amai? I zostawcie kciuka w górę, jeśli wcześniej tego nie zrobiliście. W ogóle mnie to nie dziwi, że zawsze tak słodzi. Jest kłamczuchą, pozwoliła, żeby biedny Taro senpai zwymiotował.
Me pregunto, ¿cuántas veces saboteado la comida de los demás?
Nawet w jej klubie zastanawiam się, ile już razy sabotowała czyjeś posiłki.
Mierda, sabe.
Ona jest taka podła. Biedna, szkoda mi jej. Naprawdę mi ciebie szkoda. Wolałbym ci łeb urwać. Witaj, Amai, siema.
¿Cómo has estado?
Jak się masz? Wy wierzycie w to, co powiedziała tamta dziewczyna? Aż się kurde ten trzęsie.
Claro que no.
Fartuszek. Jesteś naszą przyjaciółką, prawda? Hmm? Jesteś słodka, przyjazna.
Amigable. Falsa.
Oj, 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 oj. Biedna, ale jesteś liderem klubu. Ja bym powiedział, no to wypierdalać stąd wszystkie. I tyle, i koniec. I sam bym prowadził klub. Myślicie, że sabotowałem bento Osany? Chociaż wszystkie wiemy, że lubisz Taro.
Todas sabemos Y lo mucho Sana.
Jak bardzo nienawidzisz Osany.
No la odio.
Ale wredne. Nienawidzę jej. Po prostu uważam, że źle traktuje senpaia. Wystarczy serio, że jedna osoba powie jakieś gówno i co, i cała szkoła w to wierzy.
Y pensar que nos creímos tu cuento de
I pomyśleć, że wierzyliśmy w twoją historyjkę jako dobra... Co? Jako dobra co?
Y pensar que nos creímos tu cuento de buena buena.
Jako dobrą dziewczynkę. Brrr. Wstają? Co? Dziewczyny, nie zrobiłam tego, naprawdę.
Yo no lo hice.
Nie zrobiłam.
Es en serio.
No i po co wstałyście?
Eres una falsa.
I jesteś fałszywa. No to wydupiaj stąd.
Ya no quiero estar aquí.
Już nie chcę. No i dobrze, dobrze. Koleżanko, bardzo źle postąpiłaś, bo one wyszły. Wiesz, co powinnaś zrobić? Ty powinnaś powiedzieć, żeby po prostu wydupiały stąd, a nie, że one mówią, że idą. To ty miałaś ich stąd wygonić. No nie, patrz, wszystko będzie dobrze. Pani Yandere ci pomoże.
Budo-san.
Pierwszy raz to nie było z mojej winy.
Ah, hola, Mina.
Cześć, Mina.
Esta vez llegarás al club, ¿verdad?
Tym razem będziesz wcześniej w klubie, prawda?
De hecho, lo siento, pero hoy tendrás que dar la clase otra vez.
Faktycznie, przepraszam, ale dzisiaj będę powtarzał lekcję. Jestem bardzo zajęty.
Ocupado.
Pero Budo-san, antes nada te podía perjudicar de ¿Qué sucede?
Ale Budo-san, wcześniej nic ci nie przeszkadzało w zajęciach karate. Co się dzieje? O, senpai, to nic.
No es nada.
Jutro wrócę na zajęcia.
Solo mañana retomo con las clases.
Siema, papatki, papatki, eluwa.
Adiós.
Jestem waszym liderem, słuchajcie się mnie, idźcie ćwiczyć.
Budo-san.
O, Jancian, dobra przyjaciółka, najlepsza przyjaciółka, pani Yandere. Czas trochę poudawać.
Hola.
Cześć. Siema. Będę dobrą twoją przyjaciółką. Cześć, przykro mi to mówić, ale klub został zamknięty z powodu braku
Cerrado por falta de...
członków. Członków. Nie ma ich. Odeszli. Wszyscy. Zostałam sama. To tak dopowiadam.
Tranquila, yo te creo.
Uspokój się, ja ci wierzę. <gasps> O.
Sí.
Naprawdę? Tak.
Yo sé que nunca harías algo así.
Wiem, że nigdy byś czegoś takiego nie zrobiła.
Confío en ti.
Ufam ci. Ojoj, najlepsze przyjaciółki. Tak się cieszę, że ktoś mi wierzy. Nie sabotowałam bento tamtej dziewczyny, nawet z nią nigdy nie rozmawiałam. Nie martw się, na pewno się wszystko ułoży.
De seguro todo se arreglará.
Jestem tutaj dla ciebie.
Yo estaré para ti.
Ja mam najlepszy misterny plan. Teraz musimy sprawić, żeby wszyscy myśleli, że to tak naprawdę Osana zasabotowała swoje własne bento i powiedziała Ronszaku, żeby powiedziała to wszystko, co powiedziała przy wszystkich, żeby wrobić Amai, a tak naprawdę to Osana zrobi. Mam nadzieję, że rozumiecie. Wiem, że ja tłumaczę masakrycznie źle, ale to trzeba sprawdzić. Do tego trzeba doprowadzić koleżanki.
Yan-chan, ¿qué haces aquí con ella?
Co ty tutaj z nią robisz? Przytulam. Jestem z nią przyjaciółką. Znaczy, Pocieszam ją.
Ella...
Ona...
Yo le creo.
Wierzę jej.
Por lo menos podrías explicarme qué pasó.
Mogłabyś chociaż wyjaśnić, co się stało? Ale ona o niczym nie wie! Przysięgam, że niczego nie zrobiłam. W życiu bym czegoś takiego nie zrobiła. Nawet bym o tym nie pomyślała. O.
Chan Chan, ¿tú le crees?
Janchan, wierzysz jej? Tak, jest. Jest, jest.
Está bien, te creo.
Dobrze, wierzę ci. To także prawda.
Además es cierto.
Wątpię, by ktoś taki jak ty zrobiłby coś takiego.
Dudo que alguien como tú haría eso.
Poza tym Ronshaku nie ma za dobrej reputacji.
Además,
O, senpai, ale nie, z senpaiem nic cię, koleżanko, nie będzie łączyć. O, a ten się patrzył na pani Yandere.
ah, me voy.
No więc muszę iść. Do zobaczenia, dziewczyny, popatki.
Adiós, chicos.
To już nie muszę się z nią przyjaźnić. Taro, siema Budo.
Creí que estarías en tu club.
Myślałem, że będziesz w swoim klubie. Tup, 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 tup.
Tenemos que hablar
Musimy pogadać. O czym?
No entiendo.
Nie rozumiem. O czym?
¿Hablar sobre qué?
Powiesz mu. Powiesz o Ayano.
sobre Ayano.
Co mu powiesz? Co chcesz mu powiedzieć? Tego dowiemy się, moi drodzy, w kolejnym odcineczku, bo tutaj już... Tu już koniec. Dużo, dużo, dużo miłości pod tym odcineczkiem i dowiemy się w kolejnym filmiku, co Budo dokładnie powiedział senpajowi. Tymczasem, pa pa!